Cześć, w dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam bardzo wyjątkowy samochód i jest ze mną Błażej z Soul Cars, firmy, która odbudowała ten cudowny pojazd. Wspomagam się Błażejem, dlatego że tu jest tyle ciekawostek, tyle fajnych rzeczy, że ja po prostu się aż tak nie znam na tych pojazdach, a uwielbiam je.
Z racji tego, że robimy takie samochody na co dzień, może nie na co dzień, tylko codziennie się zajmujemy pracą przy tych samochodach, mam, myślę, że jakąś wiedzę na temat auta, mogę Wam podpowiedzieć kilka ciekawostek.
No to właśnie, zacznijmy w ogóle od modelu, rocznika, takie podstawowe dane.
Więc tak, jest to Volkswagen Typ 2 T1, nazwany Pritschenwagen ze względu na swoją budowę. W single kabinie, czyli w pojedyncza kabina. 56. rocznik tego samochodu, wyprodukowany był w listopadzie tego roku. Dokumenty niemieckie, oryginalne, czyli auto wyprodukowane było w Wolfsburgu.
Mhm.
Stamtąd historię jego do dzisiejszego dnia mamy odkrytą i dokumenty pierwsze, czyli pierwszego właściciela z 56 roku są w naszym posiadaniu.
Wow.
Auto na podstawie tych dokumentów zostało w całości odbudowane kompletnie na nowo.
Okej. Widziałem fotografię, w jakim stanie on był, czyli w zasadzie przednia część w jako tako była zachowana, prawda?
Tak, dokładnie. No, reszta pojazdu była, tak, czyli po zakupie przetransportowaliśmy cały samochód do nas, natomiast tył, cała część tylnia samochodu z ramą odpadła podczas zdjęcia tego samochodu z transportu. I to, co nam się udało z tego samochodu zostawić, to jest sam dziób, czyli ten przód, przednia część tak naprawdę została w tym samochodzie jako oryginalna i naprawiona. Reszta pojazdu jest to zupełnie nowy samochód zbudowany z kompletnie nowych części blacharskich.
Mhm. Okej, no bo właśnie wy budujecie takie samochody jako Soul Cars w zasadzie od nowa i to w pełni legalnie, bo często ludzie się pytają, jak to jest, że oni, dobra, mają ramę z dokumentami, ale tę ramę i tak produkują od nowa, tak?
Tak. Mhm. No tak, oczywiście. No, jest to prosta zasada. Jeżeli mamy samochód, który ma uszkodzoną ramę samochodu, pytanie jest, czy możemy tą ramę wymienić, czy nie możemy wymienić. Jeżeli chodzi o auta zabytkowe, jak najbardziej jest to możliwe.
Mhm.
Jeżeli mamy część zamienną ramy, połówkę, ćwiartkę ramy do wymiany, dlaczego nie wymienić całej ramy w samochodzie?
Okej.
Z punktu widzenia legalności jest to zupełnie ok. Mieliśmy dokumentację z Volkswagena potwierdzającą to, że po skonstruowaniu ramy możemy nabić numer fabryczny samochodu, jeżeli posiadamy taką samą ramę z numerem fabrycznym i dokumentami obok.
Mhm. Okej, czyli wy produkujecie nową ramę, sami nabijacie
Tak.
numer ramy, ten, który był.
Tak, dokładnie. Specyfikacja nawet numerów ze względu na jego wysokość, szerokość, czcionkę potwierdzona jest w Volkswagenie i możemy nową, skonstruowaną u nas ramę, wyciętą na laserze, wygiętą, wyspawaną, przyłączyć do tabliczki znamionowej, która będzie przez nas nabita własnoręcznie.
Mhm. Okej. Jest to w pełni legalne i Volkswagen się jeszcze pod tym podpisuje.
Nie podpisuje się, my się podpisujemy pod tym, ale oni jak najbardziej.
Wy się podpisujecie, ale oni jakby...
Zgodą na to jest nawet część karoseryjna, którą oni mają w sprzedaży, czyli blacha znajdująca się obok ramy przy silniku, na którą fabrycznie nabija się ten numer VIN.
Mhm. Mhm. Okej, czyli tutaj rozwialiśmy już wszelkie właśnie wątpliwości.
Najważniejsze dla nas, co jest robiąc te samochody, że my nie robimy kopii, nie robimy następnych samochodów, następnych bulików, tylko robimy samochód, który faktycznie istniał, tak jak ten, ma dokumentację, my ten samochód posiadaliśmy, mamy jego jakąś tam cząstkę złomu, która jest utylizowana i to jest dokładnie ten samochód, tak wyglądał w tej samej postaci.
Mhm. Mhm. Odtwarzacie historię po prostu.
Tak.
No to jest piękne właśnie, że no bo mnóstwo jest tych replik, tych kopii różnych na całym świecie, tak?
Oczywiście.
Ale to nie w tym rzecz, tak?
Replikę no, naszym zdaniem jest najłatwiej zrobić, bo możemy zrobić samochód, który sobie wymyślimy.
Mhm.
Jeżeli chcemy polakierować go, to myślimy, no dobra, to zrobię żółty, tak, lakierujemy na żółto. Jakie zrobimy wnętrze? No zrobię sobie z czerwonej skóry, robimy z czerwonej skóry. I to jest proste. Trudniej jest znaleźć dokumentację samochodu, jak on wyglądał fabrycznie, jak był wyposażony, jakie było wnętrze, jakie było zawieszenie, silnik, wszystkie elementy tego samochodu i na podstawie tego odtworzyć go. Czyli jeżeli tutaj był kolor, który mamy ivory oryginalnie, w tym kolorze wychodził ten samochód, to my musimy znaleźć bazę, w jaki sposób polakierować ten samochód, jaka była do tego samochodu specyfikacja. Nowoczesne lakiery nie zawsze mogą stworzyć ten sam kolor, więc tu mamy pierwszy problem. I tak przy każdej następnej rzeczy, jeżeli mam zrobić tapicerkę i szukamy perforacji taka, jak była oryginalnie, jest to bardzo trudne. No, łatwo jest kupić dowolny materiał i obić tapicerkę w środku, ale znaleźć to, co było w oryginale, bardzo trudnie.
Mhm. No i właśnie te detale później świadczą o tej doskonałości, bo rozumiem, że to jest wszystko... Ja w ogóle nie wiem, skąd wy taką dokumentację pozyskujecie. To chyba jest w ogóle wyzwanie, co?
No jest to trudne, ale w Europie mniej, w Stanach Zjednoczonych jest wielu fanatyków tych pojazdów i oni nie tak troszeczkę inaczej niż my, niż Polacy, niż Europejczycy, oni się chętnie dzielą tą wiedzą.
Mhm, mhm.
Jeżeli ktoś znalazł gdzieś jakieś dokumenty zakurzone na strychu, to oni robią zdjęcia i wrzucają to na forum, gdzie no, my mamy tam jakieś dostępy swoje do tego i oni się z tym dzielą.
Super. Aha.
I dzięki temu mamy już naprawdę ogromną bazę tych informacji dotyczących każdego detalu i możemy na podstawie tego wykonywać te auta. Oczywiście za każdym detalem idzie to potwierdzenie, że nie jakiś tam pan Czesio sobie znalazł zdjęcie lusterka i mówi, to na pewno było z tego rocznika. Nie, to musi być naprawdę potwierdzone. Jest jakiś certyfikat, jest znaczek Volkswagena, jest wybity rocznik na tym elemencie i wiemy, że faktycznie to było produkowane wtedy. Oprócz tego mamy u siebie bazę około 10 samochodów w stanie oryginalnym. Oczywiście nie nadającym się już do ani naprawy, ani do rekonstrukcji, ale stamtąd też czerpiemy te informacje. Czyli mamy samochody z przeróżnych modeli tego samochodu i roczników I na podstawie tego widzimy, jakie są różnice i co możemy do tego auta zastosować.
Mhm. Czyli rozumiem, że w 56 roku ten samochód dokładnie tak wyglądał, jak opuścił fabrykę.
Tak, w 1956 roku to auto wyglądało identycznie, natomiast no, niektóre rzeczy, które możemy udoskonalić w tym aucie, są udoskonalone, nie zmieniając jego wartości oryginału. To znaczy, w tym samochodzie zmieniliśmy na korzyść, moim zdaniem, no, tapicerkę.
Jak tu się siedzi, zajebiście.
Fabrycznie był to Sky słabej jakości, spękany po nawet użytkowaniu ówczesnych użytkowników po 10-15 latach był rozkruszony.
Mhm. Mhm.
Tu mamy tapicerkę skórzaną. Na boczkach drzwiach i na siedzeniach są skóry przeszyte też w sposób uznany przez nas za odpowiedni dla tego auta. Poza tym wszystkie elementy w tym aucie są jak w oryginale. Kierownica, uchwyt dźwigni ręcznego, przycisk nawet trąbka, to wszystko też jest tak jak w oryginale. Wszystkie te detale są spisane w księgach Volkswagena i jest widoczne to na zdjęciach, jak te auta wyglądały.
Niesamowite.
Wnętrze, jeżeli chodzi o środek, jest zachowane w oryginale, czyli nie mamy tu dodatkowego na przykład wygłuszenia jakiejś tam podłogi czy wygłuszenia ścian tylnych.
Mhm.
Robimy poprawki, jeżeli chodzi o wygłuszenia drzwi, bo drzwi są wygłuszone, i dach, żeby troszeczkę bardziej było komfortowo podróżować nawet jakiegoś tam miłośnikowi na co dzień.
Mhm. Okej. To lustereczko jakieś.
Tak, lusterko też zgodne z oryginałem, popielniczka zgodna z oryginałem, uchwyt boczny zgodny z oryginałem. Ja mówię tylko zgodny z oryginałem, ale ile jest detali wiążących te oryginalne i inne rzeczy, czyli na przykład tak, uchwyt mamy produkowany chyba w 12 różnych rodzajach był produkowany tego samochodu. I tu dokładnie był czarny uchwyt z czarnymi podstawkami, takiej i takiej szerokości i tak dalej. Wszystkie szczegóły są zbierane.
Diabeł tkwi w szczegółach, jak to się mówi.
Tak.
I widzę, że szyby sami.
Szyby produkujemy już, no to jest sami. Znaleźliśmy fabrykę, która zgodziła się na współpracę z nami.
Mhm.
Produkując te szyby, nadrukowujemy swój nadruk Soul Cars i mamy szybki do wszystkich modeli tego samochodu produkowane specjalne dla nas.
Super. Dobra, idziemy do tyłu w końcu. Jest to samochód użytkowy.
Tak, jak najbardziej. Założenie producenta tego samochodu to miał być niedrogi, duży samochód dostawczy.
Mhm.
Najczęściej przewożone były w nim ładunki luźne, niezabezpieczone i dlatego jest, tak jak tutaj widoczny, w pokryciu. Były wersje tego samochodu oczywiście bez plandeki i bez rusztowania.
Mhm.
Tu mamy załączoną plandekę i rusztowanie metalowo-drewniane, co zaznaczę, oczywiście też jest jak w oryginale. Ten materiał dokładnie taki sam był oryginalnie.
Tak? To nie jest jakiś przypadkowy...
Tak. Nie, to jest taki zwykły materiał przypominający trochę worek od ziemniaków, ale to jest nasączony specjalnym impregnatem materiał, który też jest odporny na deszcz.
Aha.
Nie jest odporny na to, żeby ta woda stała na tym, bo przesiąknie sobie powolutku, ale jeżeli jest deszcz, z tym samochodem można przejechać i nic w środku nie zamoknie.
Mhm.
Wszystkie szczegóły, te uchwyciki, troczki, spinki, wszystkie są zgodne z oryginalnością. Uchwyty od bocznych burt też są oryginalne. Co nam się udaje odratować z tych starych samochodów, to staramy się wykorzystać. Nie jest tak, że wszystko robimy od nowa albo gdzieś znajdujemy, kupujemy nowego, tylko jeżeli mamy uchwyt zdjęty z samochodu, który taki mieliśmy, dało się go wyczyścić, odnowić i zamontować z powrotem, to korzystamy z tego.
Mhm. I to jest ten uchwyt właśnie, 70-letni prawie.
Tak. Jeżeli chodzi o... Tak. Jeżeli chodzi o... To wiadomo, to jest wszystko naprawione, tak?
No tak, no tak.
On nie jest tylko wyczyszczony, bo miał wżerów mnóstwo i tak dalej, ale wygląda teraz dobrze.
Jasne. Mhm. No, świetnie.
Są producenci różnych części, masę rzeczy można już kupić, ale już jak się przyczepiliśmy do tego uchwytu. Można kupić uchwyt tajwański, ale po kilku klapnięciach w ten sposób to on pęka, bo jest z takiego tworzywa zrobione, że no, jest słabizna, więc nawet tak jest.
Aha. Z tak zwanego gównolitu. No dobrze, i tutaj mamy...
Środek jest wykończony w sposób oryginalny, plastików unikamy, desek, konglomeratów unikamy, stosujemy to, co było, czyli deseczka na górze, która oczywiście pod wpływem wilgoci może się zachować różnie, ale jest jak oryginalnie.
Okej, ale jest tak, jak było, tak? Co to za drewno jest?
Zamieniona jest. To jest jesion.
Aha.
Jesion heblowany, suszony próżniowo, więc nie powinno się już z nim teraz dziać coś złego. Fabrycznie no tego nie robili to w taki sposób. Była to zwykła deska, przeważnie jakaś sosnowa i to wszystko. Teraz mamy już troszeczkę te materiały, no kupiliśmy, zrobiliśmy to troszeczkę mocniej.
Mhm.
Blacha łącząca środkiem też nie jest zwykła, która rdzewiała i ta plandeka w starych samochodach, które oglądamy, ma przerdzewienie na środku. Tu jest kwasoodporna blacha wstawiona, żeby tego uniknąć, więc to nie jest coś naszym zdaniem złego, że taką zmianę wprowadzimy. Na podłodze mamy też deski zabezpieczające podłogę od przesuwania ładunków, różnych rzeczy. Nie wiem, czy w tym aucie cokolwiek kiedyś stanie no, z tyłu, ale jest to wykonane.
Trochę by było szkoda. Ale jest przygotowane.
Gdyby była potrzeba, to
No to teraz chyba powinniśmy zajrzeć tutaj, co? Tu chyba też będzie ciekawie.
tak, wezmę kluczyk specjalny kościelny.
Dobra.
Klucz nazwany Church Key. Służy do otwierania, w tym modelu akurat, bo to też się zmieniało rocznikowo, do otwierania klapy silnika i do otwierania klapki od zbiornika paliwa.
No i co my tutaj mamy?
To jest komora silnika. Jedyną naszą zmianą w tej komorze silnika jest natryśnięcie masy izolującej takiej gumowej na ten nadkola. Poza tym nie wygłuszaliśmy tej komory, nic tutaj nie robiliśmy. Jest wylakierowana w sposób oryginalny. No i mamy oczywiście serce napędowe tego samochodu, czyli zupełnie odnowiony, odrestaurowany silnik u nas. Silnik pojemności 1.2, czyli monstrum napędzające ten samochód o mocy 35 koni mechanicznych.
Potwór.
To jest warte uwagi, że akumulator, instalacja tego pojazdu jest 6V.
O.
Cały pojazd jest na 6 V i jego w ogóle instalacja nie jest jakoś zaawansowana technologicznie, jak można zauważyć na podświetleniu od tablicy, <laughs> chociaż już jest w tym roczniku, czy światłach tylnych, które jak widać mamy pojedyncze światło i kierunkowskazu obok nie ma.
A jest akumulator.
Na jednej lampce występuje światło pozycyjne, stop i kierunkowskaz.
No proszę. I co, silnik od nowa budujecie też, tak? Cały?
To znaczy tak, silniki mamy zakupione w takiej formie, że producent Volkswagen postawił na wieloużytkowość tych silników i one były stosowane w wszelakich sprzętach i tych silników mamy około 120, więc możemy sobie pozwolić na to, żeby silnik z małym przebiegiem motogodzinnym, można powiedzieć, rozbieramy i szykujemy go pod silnik samochodowy.
Mhm. Czyli tam jakieś te różne motopompy i takie wynalazki, tak?
Tak, dokładnie. To, co kiedyś tam rozmawialiśmy,
No właśnie, pokazywałeś kiedyś, jak byliśmy z wizytą.
mamy sporo takich zurządzeń silników i no, wykorzystujemy te z najmniejszą liczbą motogodzin.
Mhm.
Rozbieramy je i tak całkowicie, więc nie jest tak, że one są gotowe do montażu. Podlegają całkowitej naprawie, renowacji, przygotowaniu, lakierowaniu, bo te silniki też są zabezpieczone.
No jasne.
Nie są jak fabrycznie, że jest to aluminium, które później tam gdzieś się dzieje, tylko każdy element aluminiowy też jest powleczony powłoką antykorozyjną i każdy element lakierowany, no jest zalakierowany proszkowo.
Mhm.
Co możemy i fabrycznie było odsłonięte, to cynkujemy, jeżeli chodzi o stalowe elementy. To, co było malowane na czarno, jest w proszku. No a to, co najważniejsze, czyli pierścienie, tłoki, wał, no wyglądają faktycznie jak nowe po rozebraniu tych silników, są w idealnym stanie, więc to jest tylko czyszczone, umyte, złożone z powrotem, skręcone porządnie.
Mhm. Okej. Aha. To co, posłuchamy? Odpalisz? Aż mam ciary. Ło! Ale zagadał pięknie. A! I ten zapach. Dla takich chwil warto żyć.
Samochód pracuje na ssaniu, za chwileczkę, jak się troszeczkę ugrzeje, posłuchamy go na wolnych obrotach.
Aha. Musicie nam wybaczyć, ale niestety nie pojeździmy dzisiaj, bo pada deszcz, a tak jak widać, no trochę szkoda moczyć takiego przepięknego okazu. Jak pogoda pozwoli, to może kiedyś się kawałek przejedziemy. No ten dźwięk i zapach prawie 70-letniego auta, tylko fabrycznie nowego, to robi wrażenie.
No tak, ten silnik myślę, że podobnie pachniał w tamtych czasach.
Tak.
Różnica była oczywiście w paliwie. No niestety, teraz nie będziemy już zaołowiowywać tego paliwa, ale jest podobnie, jest podobnie.
No właśnie.
Silnik typu boxer, więc troszeczkę trzeba na niego uważać. To nie jest typowy silnik jak w nowoczesnych samochodach. Jak wiadomo, musimy o niego bardzo dbać.
Fabrycznie ten samochód po 2000 km miał konieczność sprawdzenia poziomu oleju silnikowego, a co 4000 km była wymiana oleju całkowicie.
O proszę, co 4000?
Tak.
To, czyli nie ma long life'a jak teraz co 30 tysięcy. No. I dlatego te silniki były wieczne, można powiedzieć, między innymi może, nie?
Tak. Dokładnie. To było wtedy dbanie o pojazd.
Tak.
No, w tamtych czasach przejechać 4000 km to dla użytkownika samochodu było okres około pół roku, 8 miesięcy.
Mhm.
Teraz no, robimy to czasami w 2 dni, no, jeżeli jest potrzeba.
No tak.
Auto, gdy jest u nas wykończone mechanicznie, jest przygotowane do jazdy, jest ustawione na liczniku na około minus 300 km. Cofamy ten licznik specjalnie po to, żeby tą ilość kilometrów spróbować auto. 300 km jeździmy, sprawdzamy, czy wszystkie urządzenia działają prawidłowo, czy zawieszenie jest w porządku, czy silnik jest ok. Wszystkie rzeczy są regulowane. To nie jest tak, że złożymy wszystko i na pewno jest tip-top. Silnik wymaga regulacji, zawieszenie wymaga regulacji, zbieżność tego pojazdu, hamulce muszą się dotrzeć, bo to wszystko jest nowiutkie. I gdy mamy samochód na poziomie 0 km, 11 km, tak jak w tym przypadku, wiemy, jesteśmy pewni, że możemy wypuścić to auto do sprzedaży, czy odstawić do kolekcji jako auto gotowe.
Mhm, okej. No i właśnie, a propos tego przebiegu jeszcze, bo no w zasadzie samochód powstaje od nowa, czyli też jakby w pełni uzasadnione jest to, że ten przebieg jest zerowy, tak?
Dokładnie. Jeżeli rejestrujemy to auto, ono było wyrejestrowane dawno temu.
Mhm.
Mamy dokumentację na wyrejestrowanie samochodu, więc rejestrując go, w tamtych czasach nie było bazy kilometrówki, tak?
Tak.
Więc nie ma wpisanego przebiegu.
Mhm.
Rejestrujemy go i pierwszy przegląd przechodzi techniczny z bitym przebiegiem.
Mhm.
Tutaj będzie 11 km na przeglądzie technicznym.
Okej. Okej, czyli no właśnie, no bo ciężko jest ustalić realny przebieg tego, co pozostało z tego samochodu, tak?
No, oczywiście.
Jak go kupowaliście, czyli tych powiedzmy, no tak, no tak.
Oryginalnego licznika nie ma. Nawet gdyby był, to pewnie by był w takim stanie, że nie dałoby się nic odczytać.
Mhm, mhm.
Więc to jest jak najbardziej dozwolone, skonsultowane jest to z Urzędem Zabytków w Polsce i jest ok dla nich, jeżeli taką zgodę wyrażają, no to my bezpiecznie jedziemy na przegląd i podajemy ten pierwszy i od tamtej pory już pilnujemy, żeby ten przebieg był faktycznie podawany.
Mhm. No tak. Jasne.
Chociaż nie myślę, żeby tym samochodem ktoś chciał kiedykolwiek przekręcać licznik w tył, bo raczej kilometrów nie natłucze tym pojazdem przyszły właściciel.
No tak. Raczej te auta pewnie już będą głównie zasilały jakieś kolekcje i mało jeździły.
W Niemczech jest sporo fanatyków tych pojazdów i oni faktycznie jeżdżą tymi samochodami. Nie powiem, że to jest ich daily i codziennie sobie śmigają, ale wiele zlotów, małych, nie tylko jakichś dużych zlotów międzynarodowych, ale okoliczne spotkania miłośników tych samochodów są tak jak u nas w powiatach.
I oni jeżdżą sobie do jednego powiatu, do drugiego, trzeciego i zwiedzają tymi samochodami, chwalą się, cieszą się, że mają takie pojazdy i robią, mamy klientów, którzy jeżdżą tymi samochodami, no powiedzmy 5000 kilometrów przez 5 lat. To jest sporo jak na auto zabytkowe i dosyć wartościowe.
No tak. <laughs> Jak wyceniany jest taki egzemplarz mniej więcej obecnie?
W tej chwili taki samochód, zacznę od kupna może.
Mhm.
Jeżeli my chcielibyśmy kupić samochód tego rodzaju w stanie powiedzmy bardzo złym do restauracji, no w tej chwili kwota 15-20 tysięcy euro to jest minimum, jaki musimy zapłacić za tak naprawdę dokument do tego auta, bo na podstawie tego dokumentu możemy go dalej tworzyć.
Mhm.
Jeżeli to auto jest w ruchu, czyli toczy się, można go wprowadzić na lawetę, jest w jakiejś tam kompletności karoseryjnej, no to już kwoty powyżej 30-40 tysięcy euro to jest minimum za taki samochód. Wiadomo, że jeżeli mam takie auto, możemy dalej prowadzić prace naprawcze i go naprawić, więc naprawione auto, odrestaurowane w granicach 70 tysięcy euro można kupić w dobrym stanie, fajnie zrobione.
Mhm. Mhm.
To auto jest kompletnie nowe, tak? Tu mamy wszystko odrestaurowane. Smaczkiem był ten przód oryginalny zostawiony.
No tak, czyli tutaj już pewnie bliżej tych 100 tysięcy euro można by się zbliżać.
Więc no dokładnie, bo mamy tutaj nie dość, że jest świetnie zrobiony samochód ze względu na podobność do oryginału, to jeszcze mamy super materiały użyte, nowoczesne do zabezpieczenia tego samochodu. Tak jak o tych szczegółach mówiłem, które są troszeczkę poprawione fabrycznie.
Mhm.
Auto jest świetnie zrobione pod tym względem i możemy je wyceniać na spokojnie 100 tysięcy euro.
No wygląda to niesamowicie, jeszcze właśnie te detale, ten lakier i to wszystko robi na mnie takie wrażenie, że no brak słów, żeby w ogóle nowe auta były tak wykonywane z taką dokładnością i dbałością o detale, to ta motoryzacja nie byłaby taka, jaka jest teraz, niestety.
No tak. Dokładnie tak.
No.
Nam zależy, cieszę się, że tak mówisz, nam zależy też, że osoba, która bardzo zna się na tych samochodach, czyli przyjeżdża do nas klient, który miał ten samochód może jako dziecko u dziadka, przyjeżdża i on znajduje te szczegóły, to wszystko, to co faktycznie było w tamtych czasach, on się cofa w czasie.
Mhm.
Bo mówi, że kurczę, no wyglądał identycznie, tak?
No tak.
Może się tak nie świecił, no inaczej troszeczkę te lakiery wyglądały, ale wygląda identyko.
Coś niesamowitego. Bardzo Ci dziękuję za dużo bardzo fajnych ciekawostek. No gratuluję kolejnego wspaniałego projektu. Czekamy na kolejne, bo wiem, że coś tam się buduje.
Robią się cały czas. Budujemy mniej więcej 3 samochody w jednym czasie. Nie, może nie jest tak, że robimy jeden samochód i przechodzimy do następnego, bo w jednym aucie, w projekcie coś robimy, zatrzymuje nas pewien etap, tak?
Mhm. Jasne.
Musimy coś oddać gdzieś, coś poprawić, ktoś inny musi naprawić na innym dziale naszej firmy.
Mhm.
Przechodzimy do drugiego. Trzy w tej chwili projekty mamy powiedzmy na 70% ukończenia, także wkrótce coś się tam pojawi.
Okej.
Myślę, że za jakieś 3-4 miesiące może coś wyskoczy.
No to świetnie. Dajcie znać w komentarzach, czy Wam się podoba taka zabaweczka i czy chcielibyście obejrzeć kolejne projekty Soul Cars. Ten egzemplarz już jest w 100% gotowy i można go za naszym pośrednictwem kupić. Może nawet damy link do ogłoszenia w opisie filmu. No i co, widzimy się w kolejnych odcinkach.